Ale mam drużynę jednego gościa. Dobrze. Ostatnio naprawdę zainteresowałem się grami R P G, ale powiem, że Eye of Beholder zaczął mnie nudzić po prostu.
Follow Freeman.
Eee, nie wiem, może ta gra jest po prostu za stara dla mnie.
Hey, it's Freeman. You're not leaving without me.
No, to jest ciekawostka. Bomby z żabami.
Ah, like that! Ah, like that!
Hmm, nie ma to jak się powtarzać, co? Dwa teksty naraz.
Doctor Freeman?
Tak?
If you were looking for a place to hole up, it's not safe here anymore. They're shelling the hell out of us. Keep moving, Doctor Freeman. I'll send word you're coming. See you up ahead.
Dobra. Ładne mieszkanie, wspaniałe meble. Idziemy, idziemy sobie dalej. Nas ostrzeliwują z dołu. A mogłaby być to taka fajna, spokojna dzielnica. Jak na taką tak nowoczesną okolicę. A. Nie mogę nic z tym zrobić, tak? A, mogę trochę. Jak na taką nowoczesną... Ej, posuńcie się. Jak na takie, powiedzmy, nowoczesny czas, gdzie taka, taką mają broń zaawansowaną, to łazienki mają raczej obskurne. Idźcie gdzieś tam, no. O, to znowu ta para tych marud- marudzących ludzi. Stary chłopie, jak ja ci współczuję. Naprawdę, naprawdę współczuję ci, bo... <laughs> bo tak. E... Tak to już jest z tymi relacjami damsko-męskimi, że nieraz sobie nawzajem współczujemy. O, kurczę, kuchnia wypasiona, naprawdę, naprawdę jest, wprowadzam się. Także proszę Państwa, jak się komuś wydaje, że taka sielanka bycie w związku i tak dalej, to owszem, ma to swoje dobre strony, ale jest to i równocześnie duża odpowiedzialność. O, zamknięte. O. Dzięki za otwarcie. Kurczę. Ale gościu twardy był.
This'll do nicely.
Kurczę, ostro. No, powiedziałbym, że nawet bardzo ostro.
Okay, come across.
Reszta chłopaki, nie zajmujcie się już.
One left.
Nie zajmujcie się przy-, przypadkowymi ludźmi. No chodź tu. Będziecie tam stać jak te idioci. Zamykamy, w teatrzyk nie ma. Koniec zwiedzania.
Let's get moving.
Tu coś jest?
Here, patch yourself up.
Dzięki. Jeszcze trochę, dawaj.
I don't feel anything anymore.
<laughs> Ale ja czuję, dawaj apteczkę.
Take this med kit.
Dzięki. No. No, trochę paskudna sytuacja. Headcraby. Ostatnio zauważyłem, że łom jest taki dosyć dobry na, na żaby. Łeee! Help me, help me.
Here, have a med kit.
Hm. Dobra, trzeba będzie tam zejść pewnie. Zgiń, żeż, kurczę, łachmyto.
Reload, Doctor Freeman.
Dzięki za radę, stary, wiesz? Naprawdę jestem ci wdzięczny. Doktorze Ambdede Malele, czy tam Jason, czy tam nie wiem jak. Dobra, to ja tu skończę na razie, bo, bo tak. Dobra, to na razie, cześć.